Kolacyjki obiadowej, kolacyjki.
Tak,
I plus śniadanie chyba? Nie, śniadanie jadłeś chyba. Nie, nie wiem, nie jadłeś.
tak, to naraz będzie dzisiaj.
Przystawki zajebiste jak zawsze. I w ogóle zajebisty widok tutaj.
Jeden posiłek.
I jest taki komputerek, jak można sobie zamawiać e, co się chce. Ja sobie wzięłam to, bo myślałam, że to jest e, jakby sok, bo tak w sumie to jest do, należy do drinks, ale z tego, jak smakuje, to wydaje mi się, że to chyba nie jest sok, ale jest.
No to chyba jest.
No i to mają zajebiste. W ogóle pizzę bym chciała to spróbować z ciekawości czystej, wiesz?
Co?
Pizzę z czystej ciekawości.
O matko.
<laughs>
Pizza ciekawe jak smakuje.
No. Cheese ball.
Możemy spróbować kiedyś.
Jesteśmy i zrobiłyśmy sobie zakupki.
Tak.
I wam wszystko pokażemy no.
Potem.
<laughs> Później.
Tak.
Dobra, jesteśmy w karaoke. Znaczy jeszcze nie w karaoke, ale zaraz będziemy. I siedzimy sobie i pijemy. Pijemy.
Zwykłą wodę.
Zwykłą wodę i fantę, bo sobie kupiłyśmy.
Tak.
I miejsce wygląda tak. I mam nadzieję, że będziemy zajebiście się bawić. Let's go karaoke time.
Bierzemy sobie, tylko nie wiem.
키보드형 자판을 통해 원하는 노래를
Cherry bomb.
시간은 흘러가는데 마음만 급해지지.
Nagrywam się teraz tutaj, bo ogólnie nie chce mi się już nagrywać tyle vlogów.
<laughs>
A byłyśmy w Nowy Bank i sobie... Chciałam w ogóle wam pokazać, że tam się zdejmowało buty, szuflada była, w ogóle fajne miejsce. Może zostawię kilka zdjęć, ale no nie chciało mi się w ogóle nagrywać, więc vlogów może nie być.
Może...
Może już nie być.
<laughs> Ucię, ucię to.
Ja próbuję jeszcze wsta- wstać, mówię, <laughs> próbuję jeszcze wstawić ten jeden filmik na pierwszy i zobaczymy, czy w ogóle się przyjmie.
No.
I też e, zobaczymy, czy YouTube przyjmie ten filmik, bo nie dało się w ogóle go jakby dać YouTube.
Oby.
Zobaczymy. 안녕하세요. 오늘의 먹방은 치킨. Prawda. Nie znam. Moje babies. Nie będę otwierać, ale wam zaprezentuję, jak się otwiera. Nie jak się otwiera. Zaprezentuję wam, jak spożyć soju. <laughs> Tak, kręcimy. No prawie. Nie umiem. Egi. <laughs>
Jingo, jingo.
A, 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 nie wiem, co mówię. <laughs> 아니에요.
Idziemy, idziemy.
아니에요. 애기네, 애기. Jesteśmy, <laughs> jesteśmy w Lotte World. Jej.
To jest machine.
A,
Gówno widać. A co?
A więc wychodzimy, pokaż, co masz.
Zostałyśmy w restauracji z B T S.
No.
Plakaty, kurde, i e, wszystkie fotokardy jeszcze mamy.
Tak. W ogóle była taka, to nie była kawiarnia, to była taka restauracja i była taka miła babka, wiem, że ona chciała naciągnąć nas na jedzenie i żebyśmy w ogóle zapłaciły dużo, bo ona tylko, co byśmy przyszły, to od razu zamawiać, co zamówić i e, po koreańsku, nie?
I tak, restauracja. No.
I ja coś tam próbowałam wydukać siebie, <laughs> może mi się udało. I ona jeszcze chicken, okej, kasy, a nie, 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 nie. No i, i tyle w sumie.
Spróbowałyśmy, zjadłyśmy, ja już jestem pełne.
Tak.
Teraz wracamy do hotelu. Mm.
Właśnie, dokładnie.
Byłyśmy jeszcze pod Hype'em.
I
Tak.
Dokładnie. I w ogóle jakbyśmy wracały teraz z hype'a wyglądały, mamy takie w ogóle fashionista jesteśmy i te plakaty w ogóle z J-Hopem, że <laughs> serio, jakbyśmy miały, no mogłaś powiedzieć, szkoda.
Mogłam powiedzieć, że Jin w sumie.
No, to tyle.
I poza tym nic nie nagrywałyśmy ostatnio, bo mi się już nie chce, ale mam jakieś filmiki takie robione w pozycji innej trochę, więc coś tam pokażę, żeby nie było, że tak, bo takie krótkie.
Tak, krótkie jakieś.
No i tyle. Dzisiaj w ogóle jest ostatni dzień nasz i dałyśmy walizki, bo ogólnie nie ostatni dzień w Korei, tylko w hotelu naszym, bo zmieniamy hotel. Mamy dopiero od piętnastej meldunek, ale pół godziny w sumie się tam jedzie, więc już możemy tak spoko nawet czasowo, żeby tu z zakupami się wyrobić i po prostu tam pojechać, dać walizki, bo później idziemy na Itaewon chciała, bo nie byłyśmy.
No.
I co? I walizki w ogóle daje się przed hotelem. Dla mnie szokujące dalej, że ktoś może ci ukraść te walizki po prostu, nie?
Mamy nadzieję, że nic tam się nic nie stanie.
No. No i tyle. Jesteśmy w innym hotelu i idziemy na piętro siódme. I tak, takim fajnym zobaczymy, zaraz będzie łazienka i wszystko.
Ja sobie założę kapciuszki, ej. Dobra. Przelałam, ej.
Witajcie w mojej łazience. Nie no, żartuję. Będziemy sobie myć ząbki. Unboxing, unboxing.
Będzie to nagrywa?
Tak. Dla siebie. Później na TikToku wleci coś.
Ojej.
Co my tu mamy? Mamy szczoteczkę i pastę małą. Ej, to jest, czemu to jest oderwane?
No właśnie nie wiem, no.
Ja myślałam, że czegoś innego ci się to oderwało, nie tutaj z tego.
No, czego innego mogą się dawać?
Dobre pytanie. Good question.
No.
Jesteśmy w Itaewon, ale zajebiste tu jest. Musimy sobie zrobić tu chyba zdjęcie po prostu.
No ładnie to wygląda.
I ogólnie y, tu wszystko jest za darmo. Wchodzicie sobie, macie za darmo wodę, za darmo przystawki do restauracji powiedzmy. Później wchodzicie do klubu, macie za darmo wejściówkę, za darmo drinka.
Piękne życie.
Później wchodzicie sobie do baru, macie za darmo nachosy, za darmo piwo. <laughs> To jest serio.
Tak.
A my już kończymy swój trip do Azji ogólnie i będziemy powoli się powoli odprawiać.
Tak. Odprawiać do Polski.
Już zrobiliśmy w ogóle check out, check in, check out. Coś takiego przez internet.
Mhm.
No i tylko nam zostaje w sumie odprawa i tylko tyle. Trzymajcie kciuki. Powiem tak, że przeszłyśmy odprawę i wydaje mi się, że jesteśmy jedynymi Europejczykami tutaj, bo nie widzę nikogo <laughs> białej rasy, tylko są sami Azjaci, więc...
Tak. Zdjęcie za bardzo bardzo. Będę wracam, nie? To fajnie.
أعزائي السادة، الضرورة الضربات الجوية قد أضاء قائد الطائرة إشارة الأحزمة المكان رجاء المكان وربط الأحزمة.
Nie!
شكرا.
Lejemy z tego serialu w ogóle.
Ladies and gentlemen, we are now flying in the aircraft. The captain has switched on the seatbelt sign.
Piękne to jest.
Ale announcement.
Please proceed to your seat and make sure to fasten your seatbelt and remove the release from the basket.
A seatbelt, dobre.
Thank you.
Czekajcie, to już jest po północy, osiem po...
Ja to pewnie tego też nie widzę w ogóle.
A, to ja mam wszystko. Jest osiem po północy, a my zajebiście się bawimy.
Tak.
A wszyscy w ogóle śpią, nie? A my mamy taki zajebisty mood. Jeszcze będziemy mieć ogólnie pięć godzin podróży kolejnym samolotem i pięć godzin podróży autobusem.
No.
Trzeba poczekać, bo będziemy wcześniej i do dziesiątej chyba, o dziesiątej mamy autobus, więc jeszcze chwilę czekania.
No, godziny, nie? No, ale oby to nie zleciało tak.
Zajebiście.